To jest jeden z najładniejszych smartwatch na rynku, ale czy warto go kupić?
Pixel Watch 4 ma w końcu poprawioną baterię, teraz nawet z włączonym ekranem Always On, który moim zdaniem jest obowiązkowy w tym zegarku, ładowałem go co drugi dzień. A ładowanie też poprawili. Po 10 minutach ładowania ma on 41%, a po 30 aż 93%, więc rewelka. Ramki dookoła ekranu są niewidoczne, cały front wygląda jak jeden wielki wyświetlacz. Mocowanie paska w kopercie jest beznadziejne, bo trzeba wcisnąć przycisk, wsunąć pasek zamiast zwykłego kliku. Po co to wszystko? Pasek silikonowy jest wygodny, w zestawie są dwa rozmiary, więc super. Pixel Watch 4 ma procesor Snapdragona i Wear OS 6.0, więc możemy instalować apki jak Spotify, Google Maps i wiele, wiele więcej. Zapłacicie nim normalnie w sklepie, skorzystacie z apek Google'a, ale z iPhone'em go nie połączycie. Po raz pierwszy Pixel Watch ma rozbieralną obudowę i wymienialną baterię. Jest wodoodporny przy tym, ale średnio sobie radzi z pomiarami zdrowotnymi i aktywnościami fizycznymi. Machając ręką w miejscu można nabić kroki, a liczba sportów do rejestrowania no nie poraża. Nie ma na przykład jakże popularnego squasha. Z fajnych rzeczy ma wbudowanego Gemini z odpowiedziami. Gdyby tak tylko dało się połączyć zegarek Huawei'a z systemem Pixela, no mielibyśmy zegarek idealny. A jak wam się podoba, dajcie znać w komentarzu i zaobserwujcie po więcej takich materiałów.